20:45.
O kurczę, 20:45, ile my już nagrywamy?
Nie wiem.
O 19.
A ile już
Dużo.
odcinków nagrałem?
Dużo.
A. No. Nie. Podłoga będzie taka, a nie inna. Coś tu mi nie pasuje, będę musiał to inaczej zrobić.
Troll.
No, inaczej to będę musiał zrobić. Właściwie to...
Zabiję świnię.
Nie. Ej! Ty, bo potem nie znajdę. Ja idę w ogóle pokopać. O, cześć, Świnko. Jaja?
Mnie na razie tak nie ciągnie, jak zawsze mnie ciągnie. O, jedzenie. Mi się na razie nie śpieszy do sklepu.
Jakiego sklepu? Co?
Nic, nic. A siekiery nie... A siekiera jest... Siekiera ma ostatnie tchnienie.
Wszystko zalepię dirtem, jak był cobblestone. To dobrze?
Tak.
Będzie więcej dirta. A w ogóle posadzę. Masz może Basię?
Nie. O kurczę, już noc się robi.
Jeszcze mam 3 lilie. O, to jest twój domek.
Ładny, nie?
Tak. Tylko że mój jest taki trochę na wzgórzu i to jest niefajne. Znaczy taki prosty jest. I tu nie ma jak wejść.
Jest.
Nie, nie ma. Będę miał 2 craftingi, 2 piecyki. Będzie spoko.
Idę po dwa kleje.
Co?
Adi, jak zginę, to się za mnie pomódl. Wygrałem. <laughs> Nie módl się za mnie. Przecież tak możesz.
Ale będę te odcinki długo wrzucał.
Takie krótkie, a tak długo.
No sry, no. O kurde, moje nitki.
Co? Twoje nitki?
Tak, moje nitki. Moje nitki.
Tu jeszcze uzupełnię trochę.
A ja już mam, to nie muszę, to ja sobie to zrobię.
Żeby był równy teren.
Ho. I teraz jest dramat. Nie mam miejsca na łóżko.
A.
Nie no, nie jest tak źle, no. W sumie jakbyśmy to przesunęli. To. I to. I tak. I tak. A tu by było... I tu byśmy zrobili tak. Tak.
Co zrobisz?
A tu byśmy zrobili tak.
Nie!
<laughs> Ja się zlękłem, co nie, że w moim domu jest creeper takie. I już takie.
Wychodzę. <laughs> No, świetnie!
Gdzie twój dom?
Tak.
Przed moim...
<laughs> Ej, weź, bo to są moje schaboszczaki, przestań.
Ja to naprawię. Ja to naprawię. Daj dirta.
To wystarczy. Ale nie łataj tego w środku, łataj to ten.
No wiem, wiem.
Oj. Czy tylko mnie nie załataj.
No, sam się załatałeś. Czekaj.
Dyn, dyn, dyn. Ja mam żwir. Jeden.
Nie, bo to będzie brzydkie. Czekaj. Tu połóż żwira. Czekaj. Tu. Ej, czekaj, czekaj. Nadal coś nie działa.
Powtórz, dziura.
O! Nic nie było.
Jak to nic nie było? Zniszczyłeś mój dom.
Nie. Gdzie? No nic nie ma. Ej, w ogóle czemu z jednej strony masz parapet, a z drugiej nie?
Co? No bo tak ma być.
A, o, fajnie.
I mogę w końcu dokończać swoją budowlę. Już jakiś Adrian nie będzie mi przeszkadzał.
To creeper.
Gdzie?
No mówię to creeper, że ci przeszkodzi.
Już mnie zlękłeś.
<laughs> Takie gdzie?
Dobranoc.
Dobranoc.
Dobra. Czekaj. Ej, coś nie działa. Ja, ale się najadłem. A, creeper! <laughs> Ale się najadłem. O, creeper!
O, zombie.
Ginie.
Zombie się ożeni! Ha, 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 ha. Nie przeżyje. O, zombie w złotym hełmie. Może będę miał złoty hełm. Ale nie.
A w ogóle chcę tylko jeden.
Ja chcę poekspić na bazie. O, zielony ogórek. O, i pająki.
I Enderman.
Ja właśnie chcę ich go zabić, tylko że... A, owca!
Nie, zniszczyłeś mój blok!
To twój blok?
Tak, to jest mój teren jeszcze.
Idzie do siebie, he.
Tak, i to tak mam.
Ła, ty! No.
I tu miała być dziura po meteorycie. Jakbyś pytał.
Ja to twój blok postawiłem.
Bijesz Endermana?
Nie, a ty bijesz Endermana?
Nie, ale się tepał. Dziwnie. Tak jakby był na mnie zły, że wchodzę tutaj.
No bo to mój teren. <laughs>
Aha. O, czwartą wełnę teraz już będę miał. Tu, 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 tu.
Ja bym potrzebował drewna.
O, Basia! Nie. Nie! Basia nie mogę zabić! Ja.
To było w drugą stronę, ja idę do domu.
Ale tu... No poczekaj, ej, ej! Poczekaj, tu są moje rzeczy.